Nigdzie go nie widzę. A co to tam leży? Biegnę zobaczyć. Szybko, Luna. Nie ociągaj się. Dzikus. Dzwonię do Julki. Julka, znalazł się dzikus. Jest zmęczony, chce mu się pić i jeść. Przygotuj dużo paszy i dużo wody. I przygotuj mu boks. Dobrze. Mam nadzieję. Ja już go przypinam i z nim jadę. Chodź, Grandorku, spokojnie. O. O. A jeszcze tylko... Jesteśmy daleko w lesie, ale widzę nasze ślady błotne. Chodź, Luna. Dzikusie, chodź. Wracamy do domu. Uff, pan Benek znalazł dzikusa. Właśnie, Julka. Ale... Ale... Cieszę się. Dzień dobry, panie Piotrze. Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci. Przynieś tą paszę i wodę. Tak, już lecę. Pasza. Spadł. Kurczę, nie umiem znaleźć paszy. Od tego zależy. Tu ma jedzenie i picie. Teraz się czuję na siłach. Dobrze. Teraz powiedzcie, jak dzikus się tam znalazł. Bo to było tak. W następnym odcinku się dowiecie.